Już niedługo zaczną się finałowe emocje. Zapraszamy Państwa na relację z tego meczu. Witamy Państwa z Moskwy. Czekamy już na to wielkie piłkarskie wydarzenie, na dwudziesty pierwszy finał Mistrzostw Świata, na który zapraszają Dariusz Szpakowski
I Jacek Laskowski. Miejmy nadzieję, że to będzie finał, do którego będziemy wracali. Finał, który zapamiętamy na długie lata.
Historia Mistrzostw Świata sięga czasów przed drugą wojną światową. Pomysł powstał od razu na początku działania FIFA, ale sprawy nabrały rozpędu dopiero później, pod koniec lat dwudziestych, kiedy prezydentem był Francuz Jules Rimet.
On też ufundował pierwszy puchar, który w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku został nazwany jego imieniem.
Moskiewski Stadion Łużniki jako najbardziej prestiżowa arena tych mistrzostw została wybrana na mecz otwarcia i mecz finałowy. Stanowi taką klamrę spinającą cały turniej.
Ciekawostką dotyczącą samego obiektu jest pochodzenie jego nazwy. Bierze się ona od terenu, na którym stoi obiekt. Terenu, który jest dość grząski, podmokły i bagienny.
Spójrzmy, jak prezentuje się skład Hiszpanów. Wyjdą na boisko w wariancie cztery trzy trzy z klasycznymi skrzydłowymi, operującymi po bokach środkowego napastnika.
I jest to ofensywne ustawienie, które jednocześnie pozwala na szybkie rozbijanie akcji rywali dzięki zagęszczonemu środkowi pola i pressingowi skrzydłowych na bocznych obrońców.
Popatrzmy, w jakim składzie zagrają dzisiaj biało-czerwoni. Trener postawił na system cztery pięć jeden. Myślisz, że samotny napastnik zdoła dostatecznie zagrozić bramce przeciwnika?
No, napastnik jest jeden, ale co najmniej dwóch pomocników może szybko przemieścić się w pole karne i błyskawicznie zmienić ustawienie na cztery trzy trzy. Myślę, że mają wystarczająco dużo opcji w ataku.
Gwizdek i grają! Ostatnie, najważniejsze spotkanie mundialu właśnie się zaczęło.
Już niebawem okaże się, kto lepiej poradzi sobie dzisiaj z presją.
Blisko pole karne. Trochę się... Milik! Co za interwencja De Gei! Niesamowite!
Wyciągnął się jak struna, sięgnął piłki, wspaniały, ma zasięg ramion, świetny refleks, prawdziwa zmora strzelców. Potrafi wyjmować uderzenia, wydawałoby się nie do obrony.
Bartosz Bereszyński. Znakomicie zneutralizował atak przeciwnika. Może teraz pociągnąć akcję do linii końcowej. Ma do kogo zagrać. Diego Costa. Diego Costa na bramkę. No i strzał poszybował w trybuny.
Technicznie był całkiem niezły, gdyby przymierzył metr niżej, mogło być groźnie.
Jędrzejczyk. Milik. No już blisko pole karne. Javi Martinez. Carvajal. Piłka trafia na skrzydło do Dawida Silwy. Oddaje piłkę koledze. Osłania piłkę, świetnie mu idzie. Diego Costa. Patrzy, gdzie koledzy. Nie miał... Biało-czerwoni wykonywać będą rzut wolny. Diego Costa. Diego Costa strzela. Bardzo dobra interwencja Szczęsnego. I mamy rzut rożny dla Hiszpanii. Z rożnego, krótko, do czekającego kolegi. O, nie wyszło to wybicie. Czysta interwencja, dobry odbiór i są na połowie rywala. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Grzegorz Krychowiak. Świetnie przejął to prostopadłe podanie. Milik ma szansę. Kapitalnie obronił, świetna interwencja. I będzie rzut rożny dla Polski.
Krótko rozegrali ten ruch. Klik! Jak on to obronił?
Strzał z bliskiej odległości rzeczywiście popisał się doskonałym refleksem.
Dośrodkowanie zna... Klik! Ach, sytuacja do uderzenia głową wydawałoby się idealna, a jednak mocno niecelnie.
Jak się składał do strzału, już widziałem piłkę w siatce, ale tym razem nie było nawet blisko.
Sergio Busquets, Carvajal, David Silva. Blisko pole karne, może strzelać. Jędrzejczyk ładnie przecina. Zostawił za sobą trochę boiska. I Sergio Ramos zażegnuje niebezpieczeństwo. Och, piękna interwencja.
Pokazał pełną klasę bramkarską.
Wrzutka w pole karne. Klik! Jest! Jest! Gol! Mamy pierwszą bramkę tego finału!
Zagrali konsekwentnie, ich wysiłki zostały wynagrodzone. Teraz mogą kontrolować to spotkanie.
To jest Jacek, cały on. Świetny gol strzelony głową.
To nigdy nie stanowiło dla niego problemu.
Piłka znowu w grze. Reprezentacja Polski prowadzi.
Number fifteen, Kamil Glik.
Illarramendi. Hiszpania w ofensywie. Illarramendi. Okazja, ale przejmuje piłkę w polu karnym.
Grzegorz Krychowiak. Piotr Zieliński. Genialne podanie. Milik ma szansę. Co za interwencja De Gei. Niesamowite.
Wyciągnął się jak struna, sięgnął piłki, wspaniały ma zasięg ramion, świetny refleks, prawdziwa zmora strzelców. Potrafi wyjmować uderzenia, wydawałoby się nie do obrony.
Strata, teraz to Hiszpanie są przy piłce. Jordi Alba. Grzegorz Krychowiak. Biało-czerwoni rozpoczynają od rzutu wolnego. Kamil Glik.
Has indicated.
No uderzając z tej odległości chyba nie spodziewał się, że zdobędzie bramkę. Ach, zmarnował taką sytuację, jest podłamany. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Czysto odebrał tę piłkę, atak nie powiódł się. Wielki finał, wielkie emocje, teraz przerwa, a oni schodzą do szatni we wspaniałych nastrojach.
W drugiej połowie trzeba będzie walczyć do upadłego o utrzymanie tego wyniku, bo rywale rzucą im się do gardeł. Nikt tu nie będzie się ani trochę oszczędzał.
Blisko pole karne. Trochę się... Milik! No popatrzmy, przed nami druga połowa. Jak to się wszystko potoczy. Skupmy się na tym, co na boisku.
Na pewno czują już ten mundial w nogach, ale trzeba...
Spalony? No jeśli tak, to minimalny. I mamy zmianę w reprezentacji Polski. Jordi Alba. Illarramendi.
Jacek Góralski. Maciej Rybus. Polacy atakują. Jędrzejczyk. Diego Costa. Milik. Błaszczykowski. Milik. Nikt teraz nie przeszkadza. Zagrywa do tyłu, do kolegi. Gol! Kolejny do kolekcji. Mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać!
Strzał z bliska i bramkarz musiał skapitulować. To było praktycznie nie do obronienia.
Zobacz, jak dobrze strzelec wybrał moment, w którym uderzył piłkę. Golkiper akurat przenosił ciężar ciała i nie mógł zareagować.
dwa do zera i zarysowuje się przewaga jednej z drużyn.
Goal for the visitors. Number ten, Gregor Praetorio.
Javi Martinez. Sergio Ramos. Illarramendi. Zobaczmy, Hiszpania atakuje. Milik. Bereszyński. Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę. Javi Martinez. Carvajal. Ładna dwójkowa wymiana piłek. No i kolejne jego dobre podanie. Blisko już do bramki. Isco. Tym strzałem może zmniejszą straty do rywala. Gol! To jest właśnie to! To są te niepowtarzalne piłkarskie emocje. Szalenie trudne do obrony, ale i do wykonania uderzenie po ziemi. Mało winy bramkarza, duże brawa dla strzelca.
Właściwy człowiek we właściwym miejscu. Przy strzale z tak małej odległości bramkarz nie miał nic do powiedzenia.
Substitution for Spain.
Trener dokonał zmiany, liczy, że nowy zawodnik rozrusza grę kolegów. No, nie mają innego wyjścia, przegrywają w drugiej połowie. Wynik dwa do jednego jeszcze o niczym nie przesądza.
Number ten. Goal for the host.
Grzegorz Krychowiak.
Number twenty-one, David Silva.
Dobrze zagrał. Zagrywa do tyłu. Skuteczna obrona bramkarza. Piłka nadal w grze. Szansa polskiej drużyny. Rzut rożny. Spodziewaliśmy się, że Diego Costa będzie kluczowym zawodnikiem w tym spotkaniu, a jest dziś zupełnie bezproduktywny.
Wyświetlana właśnie przez realizatora mapa jego kontaktów z piłką pokazuje wyraźnie, jak kiepsko dzisiaj gra. Od zawodnika ofensywnego tej klasy oczekuje się więcej, przede wszystkim bramek, najchętniej tych dających zwycięstwo. A na tablicy świetlnej wynik mocno niekorzystny. Jak dotąd zawodzi pokładane w nim nadzieje.
Dobrze ustawiony bramkarz wypiąstkował to dośrodkowanie. Pozostało już zaledwie piętnaście minut do końca drugiej połowy, plus to, co doda arbiter. Przemysław Frankowski. Isco. Może teraz wykorzystać lukę na skrzydle. Isco musi to trafić. I gol! Wyrównują stan meczu. Doskonale to zrobili.
To był najwyższy czas! Widać już było, że w ich poczynania zaczyna się wkradać nerwowość.
Ależ pięknie to zrobił. Od poprzeczki.
Wydawało się, że wyjdzie, ale jednak wpadła do bramki. Albo miał mnóstwo szczęścia, albo genialnie przymierzył.
I będziemy mieli zmianę w drużynie polskiej. No i mamy wyrównanie dwa do dwóch. Do końca regulaminowego czasu jeszcze dziesięć minut.
Goal for the host. Number twenty-two, Isco.
Grzegorz Krychowiak. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Carvajal. No, zastanawia się, czy nie strzelać. David Silva. Taka gra obrony to uderzenie w stronę bramki.
Substitution for Spain.
No chyba trochę zjadły go nerwy.
Coming off the pitch, number nineteen,
Na pewno mógł się zachować lepiej.
Rzeczywiście czegoś tu zabrakło, a szkoda, bo to była ważna akcja.
to be replaced by number nine, Rodrigo.
Jest pressing ze strony rywali. Piszczek.
The fourth official has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
Błaszczykowski. Piotr Zieliński. No, z tego miejsca można strzelać. Dobrze. Okazja Lewandowskiego. Ach, ależ tam się znalazł! Piłka w siatce! Niesamowity obrót sytuacji!
To się nazywa instynkt zwycięzcy. Grali do samego końca i naprawdę niewiele dzieli teraz od triumfu.
Strzelec bramki jest w tej chwili chyba najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. Gol w doliczonym czasie praktycznie daje im zwycięstwo.
Grali do samego końca i to przyniosło efekt. Zasłużone zwycięstwo.
To trafienie może im zapewnić zwycięstwo.
Goal for the visitors, number nine, Robert Lewandowski.
Czekaliśmy na dogrywkę, na karne, a tymczasem to może być rozstrzygnięcie.
Wzruszenie odbiera mi głos. Tyle lat czekaliśmy na ten dzień. Spełnienie marzeń, spełnienie snów, ale dziś Polska to najlepszy zespół świata. Brawo, brawo, brawo. Ogromna praca, sukces piłkarzy, trenera i całego sztabu. Kochamy was!
Wspaniały turniej, wspaniałe jego zakończenie. Teraz jeszcze Polacy zebrali się w kółku, by odtańczyć taniec zwycięstwa. Do końca życia będziemy pamiętać ten wieczór.
Jakże często będziemy do niego wracali. Już wchodzą powoli na podium, by za moment odebrać tę najważniejszą nagrodę, Puchar Świata, którego replikę zabiorą potem ze sobą. Wszyscy w napięciu wyczekują na ten moment. Kapitan drużyny już gotowy, już zaraz chwyci trofeum i wzniesie je w górę w triumfalnym geście. Wszyscy podekscytowani, fotoreporterzy przygotowani. Popatrzmy, wszyscy czekamy na ten moment i za chwileczkę tak, są mistrzami świata!
I to nazwa ich kraju dołączy na podstawie pucharu do tych już tam widniejących, począwszy od R F N z siedemdziesiątego czwartego roku. Dołączy do wspaniałej historii tych turniejów. I ten puchar zaraz będzie wędrował, będą go sobie przekazywali. Każdy chce go dotknąć.
Ruszyli w stronę sektorów zajętych przez kibiców, których doping poniósł ich dzisiaj do tej historycznej wygranej. Wyciągają puchar w ich stronę, jakby chcieli powiedzieć, to należy także do was, to także wasza zasługa. Nie byłoby tutaj nas bez was.
Opłaciło się jeżdżenie po całej Rosji, by dopingować, by wspierać zespół. Teraz mogą się cieszyć, delektować tymi chwilami.
A teraz na koniec czas na ostatni punkt programu, czyli pamiątkowe zdjęcie z pucharem.
Błyskają flesze, trzaskają migawki, nowi mistrzowie uwiecznieni przez fotografów.
Świetnie przejął to prostopadłe podanie. Milik ma szansę.